W Polsce rocznie znika około 20 tysięcy ludzi. Zaginięcie 26-letniej Ewy Tylman zszokowało wszystkich. Ewa zaginęła w nocy z 22 na 23 listopada 2015 roku, wracając z firmowej imprezy integracyjnej. Ostatnio była widziana niedaleko ulicy Mostowej przed mostem Świętego Rocha w Poznaniu. Tego dnia również odwiedziła swoich rodziców w Koninie.
19:30 to jestem w Poznaniu. No to ja już byłem spokojny, wiadomo. No i później zaczął się ten cały, cały szum w poniedziałek, że nie stawiła się do domu, że nie poszła do pracy, no i że zaginęła.
Nikt nie przypuszczał, że być może widzą się po raz ostatni. W drodze powrotnej kobiecie towarzyszył kolega Adam Z. Prokuratura uważała, że to on odpowiedzialny jest za zniknięcie kobiety.
24 godziny po rozpoczęciu poszukiwań złożyliśmy oficjalną notatkę do komisariatu policji, że Adam Z. jest odpowiedzialny za zaginięcie Ewy Tylman, jak również może mieć wiedzę, gdzie jest ciało Ewy.
Policja zatrzymała mężczyznę tydzień później. Adam Z. kilkakrotnie zmieniał zeznania. Ostatecznie podał, iż pokłócił się z Ewą, a ta prawdopodobnie wpadła do rzeki i utonęła. Według prokuratury 23 listopada 2015 roku Adam Z. zepchnął Tylman ze skarpy, a później nieprzytomną wrzucił do wody. Kamery monitoringu ulicznego zarejestrowały ją na placu Wiosny Ludów. Szła w kierunku mostu Rocha. O 3:18 widziano ją na Mostowej. Kamera zarejestrowała, jak idą wzdłuż ulicy. Ostatni raz monitoring zarejestrował zaginioną o godzinie 3:24 na przystanku tramwajowym i tam ślad się urywa. Później kamery nagrały tylko jej kolegę wracającego ulicą Kazimierza Wielkiego na przystanek tramwajowy. Pod uwagę były brane różne wersje zdarzeń, m.in. głoszące, jakoby zaginiona powróciła do centrum Poznania. Pojawił się również rzekomy porywacz, który miał żądać od rodziny Ewy Tylman gratyfikacji finansowej w zamian za wskazanie jej miejsca pobytu. Przełom nastąpił dopiero 25 lipca, niemal równo 8 miesięcy od zaginięcia kobiety. Około godziny 19:30 mężczyzna mieszkaniec Czerwonaka spacerujący wzdłuż brzegu rzeki zauważył unoszące się w wodzie ciało. Znajdowało się ono w pobliżu mariny, około 10 kilometrów od mostu Świętego Rocha w Poznaniu, gdzie po raz ostatni w listopadzie zeszłego roku widziana była dziewczyna. W pobliżu miejsca, gdzie ujawniono zwłoki, znajduje się żwirownia. Ciało było przysypane piaskiem, dlatego nie mogli go odnaleźć płetwonurkowie. Mogło być też zahaczone o jedną z lin, która zabezpieczała cumującą przy żwirowni barkę.
Nawet najbardziej skomplikowane badania nie dały odpowiedzi na pytanie, jak zginęła Ewa Tylman. Ciało od razu poddano sekcji. Niestety nadal nie wiadomo, jak zginęła. Jej rodzina chce, by sprawą zajęli się specjaliści o międzynarodowej renomie.
Dlaczego prokuratura nie zgodziła się na powtórne badanie próbek w Krakowie, w Instytucie Zena? Ten, który chował córkę moją, zakład pogrzebowy, ten pan mówi, że to nie jest ciało, które leżało 8 miesięcy we wodzie.
Medycy sądowi zakończyli specjalistyczne badania, które miały wskazać przyczynę śmierci Ewy Tylman, 26-latki. Okazuje się, że ciało dziewczyny wyłowionej z Warty było w stanie zbyt dużego rozkładu, by nawet najbardziej nietypowe metody przyniosły jednoznaczną odpowiedź na pytanie, jak zginęła. Nie wiadomo zatem, czy kobietę zamordowano i wrzucono do Warty, czy też zginęła w wyniku utonięcia. Do dziś nie jest też znany los Iwony Wieczorek. 19-letnia gdańszczanka zniknęła w lutym 2010 roku, tak jak Ewa Tylman, wracając z imprezy.
Iwona nie jest odnaleziona żywa, jak również nie jest odnalezione jej ciało.
Również nie jest wiadomo, w jakich okolicznościach 25 grudnia 2015 roku zaginął 19-letni Mateusz Leszczyński z Trzebienicy.
Jest czwartą śmiertelną ofiarą dyskoteki w Prusicach. Czwartą niewyjaśnioną oficjalnie przez organy ścigania. Został odnaleziony po 40 dniach dopiero na polu kilometr od dyskoteki. Sprawcy, którzy mają wiedzę na temat śmierci Mateusza Leszczyńskiego, pozostają bezkarni.
Niestety do dziś policja nie dotarła do zabójców chłopaka. W tajemniczych okolicznościach w 2003 roku zaginęło dwóch biznesmenów ze Szczecina, Stanisław Biej i Jerzy Ornowski. Mężczyźni byli uwikłani w przemyt nielegalnych papierosów. Choć za ich zabójstwo skazano Jana Ruteckiego, to ciał mężczyzn nigdy nie odnaleziono.
Najprawdopodobniej mężczyzna ten, pseudonim Kulawy, zmielił przez maszynkę do mięsa dwie osoby, które bezpowrotnie zaginęły.
Bliscy zaginionych, których los do końca nie jest znany, żyją nadzieją na szczęśliwe rozwiązanie.
Jestem przekonany cały czas, że ją znajdą, że znajdą ją żywą i cały czas moje serce i wiem, że bije w kierunku mojej Ewki.